Gdybyśmy tak spojrzeli na tę wojnę konwencjonalną i w ogóle na, na wojsko, bo to jest takie, taka rzecz, która może być obca dla <clears throat> naszych słuchaczy. Jak to wygląda w wojsku? Jak jest z tymi rozkazami, z kolejnością działań w wojsku, jak ta wojna konwencjonalna przebiega, czyli tam kto przejmuje jaki teren, jak to się dzieje, bo czasem jak słuchamy tych newsów, to właśnie możemy zostać przerażeni, że kurczę, tutaj strzelają jakieś czołgi, jadą ci z moździerzy. Nie wiadomo, czy to ma jakąś kolejność, jakiś logiczny sens, czy to jest tak, że wszyscy nagle lecimy, nie?
Tak.
I ktoś naciska guzik albo wydaje polecenie i jazda, nie? Jak to działa?
No oczywiście wojna na Ukrainie nie rozpoczęła się, nie rozpoczęła się nagle, nie rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zupełnie bez jakichś wcześniejszych przesłanek, bo takie przesłanki były, no chociażby właśnie ten rok dwa tysiące czternasty i ta wojna hybrydowa, ta aneksja Krymu, później wejście na wschodnie rubieże Ukrainy, Donbas, yy, prawda, to, to, to się działo przez lata.
Mhm. Tak.
Natomiast jeśli chodzi o samą wojnę konwencjonalną, w dzisiejszych czasach, kiedy mamy satelity i tak naprawdę ruchy wojsk są śledzone przez wszystkie państwa świata, nie da się tak naprawdę wywołać wojny zupełnie z zaskoczenia, tak?
Mhm.
Bo te ruchy wojsk są widoczne i, i to gromadzenie wojsk przy granicy z Ukrainą też było widoczne i wywiady, w tym amerykański, ostrzegały, że może dojść do konfliktu zbrojnego. Oczywiście Rosja już wcześniej robiła przy granicach różnego rodzaju manewry i zwykle kończyło się tylko na manewrach, więc tutaj było tak trochę na dwa razy, prawda?
Mhm.
Więc mogły się to skończyć, ta cała akcja jako manewry, ale były też przesłanki, że będzie faktycznie wybuch konfliktu zbrojnego. Więc można się było tutaj spodziewać, że tak.
A jakie, przepraszam, jakie... Mhm.
może faktycznie jest ryzyko, że dojdzie do takiej wojny typowo konwencjonalnej, czyli wkroczenia wojsk już przez granicę.
Mhm. Jakie tam były przesłanki, bo to może być też ważne z punktu widzenia tych osób, które tego słuchają, po czym poznać, że to nie są ćwiczenia, a może być to coś więcej? Jak byś to ocenił?
No, z punktu widzenia takiego prostego obywatela to raczej nie będziemy mieli takiej informacji, czy mamy się spodziewać tylko demonstracji siły, tak, wojsk przeciwnika, czy może dojść tutaj do konfliktu zbrojnego.
Mhm. Tak.
Ale na pewno trzeba z niepokojem śledzić takie informacje, kiedy są gromadzone wojska przy granicy, no bo jest to niebezpieczne, prawda? Nie wiemy, kasus Ukrainy tutaj pokazuje, że nie wiemy, jak to się może skończyć. Większość ekspertów, nawet wypowiadających się w telewizji, sądziła, że nie będzie wojny. Do tej wojny jednak doszło.
Mhm.
Wszyscy uspokajali, że nie, raczej tutaj po, po raz kolejny Rosja pokazuje tylko pręży muskuły, nie dojdzie do, nie dojdzie do wojny. Do niej jednak doszło. Ale Co chcę powiedzieć? Jeśli faktycznie te wojska były gromadzone przy granicy, były gromadzone też e, pewne zapasy w postaci cystern, czyli tych linii zaopatrzenia, no to już jest niepokojące. Taki prosty obywatel no nie ma takiego szczegółowego dostępu do takich informacji, bo one nie są upubliczniane, ale no gdzieś tam w mediach jednak się przewijało, że te wojska są, że te wojska są gromadzone.
Mhm. Że było dużo na przykład, że dużo więcej niż do tej pory, nie? To na przykład mnie osobiście gdzieś tam to mówię, kurde, takiej ilości, no były ćwiczenia, ale żeby aż tak, na taką skalę, coś podejrzane, nie?
Dokładnie tak.
To może być.
Tak, także no, wiadomo, nie możemy nigdy wpadać w panikę, kiedy Rosja organizuje manewry, bo takie też były nieraz organizowane, chociażby przy granicy polsko-białoruskiej, ale jednak gdzieś tam z tyłu głowy powinniśmy mieć to na uwadze, że jest to zawsze kwestia obniżająca bezpieczeństwo w tym momencie, jeśli coś takiego jest organizowane.
Mhm. Okej, i teraz jak działa taka akcja, czyli załóżmy, że tak jak tutaj y, gromadzą się te siły, wiemy już, że to nie będzie raczej tak, że wojna zacznie się znikąd nagle, y, ta konwencjonalna w sensie, zajmie się, zacznie się znikąd nagle i nagle przylecą samoloty i czołgi pojawią się spod ziemi, tylko będzie, będzie jakiś moment, że to się gromadzi i wtedy nie możemy tego przegapić i już przygotować pewne rzeczy, o których będziemy w dalszej części tutaj e, mówić.
Jest to bardzo mało prawdopodobne.
Co dzieje się dalej, kiedy już to się rozpoczyna, wjeżdżają na nasz teren? Czy to jest tak, że to jest jakiś synchroniczny atak, czy to każdy ma swoją taktykę, czy jest mniej więcej jakaś przewidywalność tego, co się będzie działo w, w, w tym kontekście?
No, jeśli mówimy o takim typowym konflikcie wojny konwencjonalnej, no to działa oczywiście, operuje lotnictwo przeciwnika, które niszczy cele strategiczne, niszczy też cele tak zwanej infrastruktury krytycznej, czyli na przykład sieci teleinformatyczne, sieci przesyłowe, węzły komunikacyjne, węzły łączności, czyli takie typowe, typowe cele strategiczne.
Mhm. Mhm.
No i wiadomo, możemy się spodziewać właśnie tego typu nalotów, więc jeśli ktoś mieszka w pobliżu na przykład tego typu obiektów mogących być uznane za cele wojskowe bądź jakieś węzły łączności, węzły komunikacyjne, maszty telekomunikacyjne, no to może czuć pewien, pewien niepokój na pewno. No bo wiadomo, ta broń, która jest używana, ona nie jest w stu procentach idealnie celna. Wszystko zależy oczywiście od obsługującego. Także to jest jedna sprawa. Naloty, naloty, yy, znaczy to są działania, które idą równolegle.
Mhm. Czyli najpierw jakby idzie nalot, a potem za nalotem co się dzieje dalej? Aha, okej.
Równocześnie oczywiście wkraczają wojska lądowe, yy, może pojawić się ostrzał artylerii rakietowej bądź, bądź innej.
Mhm.
No i wojska zmechanizowane, wojska pancerne wkraczają praktycznie równocześnie. To mówię Typowy przykład wojny konwencjonalnej. Natomiast niekoniecznie może tak wyglądać. Mogą oni wjechać, zajmując na przykład tylko jakiś pas przygraniczny, mogą zająć tylko jakieś wybrane swoje cele. No to w zależności od tego, jaka w danym przykładzie będzie realizowana taktyka danego zgrupowania wojsk, tak jak na Ukrainie były to tak zwane siły batalionowe, które miały konkretne cele, no ale jak wiemy, ich nie osiągnęły, bo opór od samego początku Ukraińców był bardzo duży.
Mhm. Mhm. Okej. Y, Czy jest jakiś y, przykład taki z, z, no, z, powiedzmy z nieodległego czasu dla nas, y, takiego konfliktu konwencjonalnego, który przebiegał podobnie, ale nie Ukrainy, albo odwrotnie inaczej? Czy coś takiego kojarzysz z punktu widzenia historii współczesnej, bo to jest też, może być ciekawe, żeby spojrzeć na to inaczej.
No, jeśli chodzi o Europę, no to my Polacy mamy doświadczenia, prawda?
Mhm.
Wielokrotnie byliśmy doświadczeni wojną. No, w dwudziestym wieku druga wojna światowa pokazała e, i zaskoczyła nas właśnie tą szybkością działań wojsk przeciwnych, które praktycznie niemal nie zatrzymywały się, parły cały czas naprzód, wypychając właśnie takimi silnymi uderzeniami wojsk pancernych, chociażby tutaj na kierunku częstochowskim.
Mhm.
No i to na pewno było duże zaskoczenie.
Czy Rosja taką samą taktykę teraz zastos- zastosowała, jeżeli chodzi o Ukrainę, żeby tak napierać mocno i w ten sposób zrobić, czy raczej coś innego, jak myślisz?
Tam było trochę inaczej, tam były takie grupy batalionowe, które miały konkretne zadania zajęcia konkretnych stanowisk, ale im się to po prostu nie udało, no, z powodu takiego, że były niszczone.
Aha. Nie udało.
Były niszczone bardzo mocno przez takie małe oddziały, głównie lekkie ukraińskie, właśnie obrony terytorialnej, które niszczyły, niszczyły te zgrupowania przy pomocy chociażby wyrzutni Javelin i, i innych.
Mhm. Okej.